Cześć, z tej strony Ewa Ochocka. Część już z Was mo- może mnie kojarzyć. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować trening całego ciała z użyciem gum. Możecie go wykonywać zarówno w domu, jak i na świeżym powietrzu. Jeżeli mamy teraz możliwość, to ja preferuję oczywiście trening na dworze, dlatego chodźcie, zaczynamy.
We get down to the beat, y'all. We get down, down to the beat, y'all. We get down to the beat, y'all. It's like we're losing all track of time. I just got one thing on my mind. Uh-huh. Baby, one day I'm hoping that you will be mine. Turn my life.
Przed treningiem pamiętajcie o krótkiej rozgrzewce. Ja akurat wykorzystam tutaj skakankę i poskaczę sobie dwa razy po minucie.
So casually keep diving into concrete. So bittersweet, huh? Keep losing sleep while driving in the backseat. What's left of me?
Chwilkę teraz oddechu złapiemy i przejdziemy do stretchingu dynamicznego. Ponieważ jesteśmy na dworze, preferuję oczywiście stretching dynamiczny. Zaczniemy sobie od przyciągnięcia kolana do klatki piersiowej z lekkim przetrzymaniem. Możemy to robić w miejscu, możemy to robić w marszu, jak Wam wygodniej, to wszystko zależy od Waszych preferencji. Ja robię zazwyczaj po trzy powtórzenia, w zupełności mi wystarczą.
Maybe just a better kind of bitter, bitter. Lose gravity, I'm swimming
Kolejny łapiemy sobie nogę, przyciągamy piętę do pośladka i robimy skłon.
Keep losing sleep, I'm manic dream at midnight. So hard to please. Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer. Hard to keep the heat when it gets colder, you know. Sometimes everything just gets hard. Sometimes everything just gets harder. Feeling like I'm missing some parts. Days just keep on getting much darker.
Kolejne
Even when I'm down in the low, I remember what you were saying.
będzie wypad
Sometimes all you need is a spark.
z rotacjami.
Maybe just a better kind of bitter, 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 bitter.
Jeszcze raz.
Krótka rozgrzewka jeszcze naszej góry ciała. Ja zawsze, żeby rozgrzać czy też zaaktywować obręcz barkową, zazwyczaj robię te dwa ćwiczenia, czyli przekładanie gumy za siebie i kolejnym, żeby troszeczkę łopatkę pobudzić tam do pracy, rozrywanie gumy. Trening dzisiejszy, jak mówiłam, mogą robić osoby początkujące, dlatego też będzie mieć charakter bardziej adaptacyjny, jak G P P jeden. E, dlatego też nie będzie serii łączonych, tylko będą pojedyncze ćwiczenia robione od trzech do czterech serii. Pierwszym z nich będą, e, R D L z gumą. Będę robić ich po piętnaście powtórzeń.
I will fall in a second if you let me, 'cause you're all that I want, could you let me in? The last drink was the last drink, but I don't wanna leave. I wanna get closer, don't want this night to be over. Wanna get closer, it's not over, yeah. We could go back to my place, 'cause I don't wanna waste no precious time. So let's go back to my place.
Do kolejnego ćwiczenia biorę troszeczkę lżejszą gumę. Zrobimy sobie wyciskanie gumy nad głowę, czyli znowu stajemy w gumie i też robię około piętnastu powtórzeń.
Last kiss was the last kiss. Make it hard for you to leave. We're telling secrets in between the sheets. I don't want you to leave. I would fall in a second if you let me, 'cause you're all that I want. Could you let me in? The last drink was the last drink.
E, kolejnym ćwiczeniem będą hip thrusty jednonóż. Kto chce, może sobie dodać jeszcze mini bandy, żeby sobie utrudnić, a wyjątkowo robię bez. I podejdziemy tam, żeby wykorzystać pełen sprzęt, który tutaj jest. Mam nadzieję, że nie będzie za nisko, ale spróbujemy. Ponieważ robię to bez obciążenia, mogę zrobić nawet do dwudziestu powtórzeń, ale trzymam się tej piętnastki, więc zrobię piętnaście powtórzeń.
Trochę było nisko, ale dobrze, że jest sprzęt na dworze. Do tego ćwiczenia najbe-, najlepiej byłoby użyć dwóch gum, tak jak ja, chociaż jak macie jedną, też w zupełności wystarczy. Zrobimy teraz alternating row, czyli po prostu jedną przytrzymujemy, a drugą będziemy wiosłować. Też robię po piętnaście powtórzeń na stronę. Ok, i druga strona. Kolejne ćwiczenie będzie Monster Walk. Użyję sobie mini bandę, którą zaczepię sobie nad kolana i będę robić po dwadzieścia kroków na stronę.
Letting you go, I was just letting you know. I know the weather is cold, but you on your own. I ain't no regular Joe, you should've left me alone. I'm in the zone, I'm where the predators roam. We at the Senate in Rome, and I'm on the throne. This ain't no regular poem, this ain't that regular tone, no. Do you follow me, baby? Can you see what I have? Do you like what you see? Do I follow your path? I don't know if I like you, I just know that you bad. Who you driving me crazy? You could drive in that cab.
Kolejnym ćwiczeniem będą wznosy bokiem.
Pop out. If you don't like it, you can hop out.
Zaczepiamy gumę o przeciwległą kończynę
Always been a player, never dropped out. Rather cop the necklace before I cop.
i również robię od dwunastu do piętnastu powtórzeń.
She want attention, I play the field with my henchmen. She want me back in detention. I study lessons, I'm in a different dimension. I move in different directions, we playing chess. She just gave me the address. See the lady in the dress. She the lady in my text. See the lady is a test. These days I roll alone. Tryna stay the fuck up off the phone. Tryna come the fuck up off of poems. Not tryna get cuffed up, cuffs and stones. Playing for keeps. I'm a top gun, she playing the sheets. When the ops come, I play for my team. Go play with yourself, stop playing with me.
Zostały nam jeszcze dwa ćwiczenia.
Follow me, baby.
Kolejnym będzie face pull, który musimy zrobić zaczepiając sobie również gumę o jakiś słupek.
Can you see what I have? Do you like what you see? Do I follow your path? I don't know if I like you. I just know that you bad.
I też piętnaście powtórzeń.
Who you driving me crazy? You could drive in that cab.
Uh, pop out. If you don't like it, you can hop out. Always been a player, never dropped out. Rather cop the necklace before I cop out. I say the shit with my chest, I laid a brick on my ex. I had to go on a quest, I had to go and progress.
Ostatnim ćwiczeniem zostaje guma,
Some shit is hard to accept, I know I never forget, and it's a bet.
mniej więcej na wysokości klatki piersiowej.
I keep my memory fresh, I hope my enemies blessed.
Proste ręce i trzymam trzydzieści sekund. Okay. I druga strona, łopatki ściągnięte. Podsumowując wszystkie osiem ćwiczeń, każde ćwiczenie oprócz pierwszego robimy w trzech seriach, pierwsze w czterech seriach i robimy bardzo krótką przerwę. Po pierwszym ćwiczeniu może być około czterdzieści pięć sekund, chociaż myślę, że i tak to jest za dużo. trzydzieści sekund w zupełności wystarczy. Natomiast, e, trzy ostatnie ćwiczenia mogą być nawet dwudziestosekundowe przerwy i myślę, że i tak można się zmęczyć tym treningiem. Także jeżeli skorzystacie, dajcie znać, będzie mi bardzo miło, jeżeli oznaczycie mnie czy Seven Nutrition i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!